Jeśli światło pada na granicę dwóch przezroczystych ośrodków, to zwykle jego część odbija się zgodnie z prawem odbicia, a część wchodzi do drugiego ośrodka. Mówimy, że światło załamuje się. I the world. It was a wicked and wild wind, blew down the doors to let me in. Shattered windows, and the sound of drums, people couldn't believe. with a